Kolejny projekt uchwały zmieniająca uchwałę nr 5/50/2019 z dnia 27 lutego 2019 roku w sprawie utworzenia żłobka miejskiego w Kisielicach. Projekty uchwały zostały omówione przez panią dyrektor Magdalenę Drytę. Proszę bardzo, przechodzimy do głosowania. Głosujemy, kto z radnych jest za, kto jest przeciwny, kto się wstrzymuje.
Co mamy wybieramy, że nie ma dźwięku na zewnątrz.
W takim razie te głosowanie powtórzymy po przerwie. Ogłaszam 10-minutową przerwę.
Od początku. Nie, od kiedy teraz jest kontakt jeden, druga osoba pisze, to sprawdzamy, że nie ma. Na zewnątrz sygnału, nie ma dźwięku.
Przerwa 10-minutowa, zapraszam na kawę jeszcze.
Nie ma, ale już
<laughs>